Cześć, witajcie w Poligon T V. Moje imię to Lechu, będę dzisiaj narratorem Samociemnego w Khaz Algar. Samociemny to jest mój Worgen Shadow Priest w grze World of Warcraft The War Within. No i co, kontynuujemy sobie przygody w dźwięczących głębinach, czy Ringing Deeps, jak to się nazywa oryginalnie. Jak widzicie, zrobiliśmy sobie już cztery zadania. No i jedziemy z następnymi. Sprawdziłem sobie jak zwykle, gdzie się zaczyna ta nitka Envenomed Invasion, czyli e, toksyczna inwazja. Nie, że taka, że e, truciznę ma w sobie. No i tutaj mamy Neba, czyli kobolda. O, a tu jest jakiś Snapjaw, który jest chyba chory czy coś. Dobra, ale zobaczmy sobie, o co tutaj chodzi.
Ej, ty nie jesteś y, pająkiem. Proszę, musisz pomóc, zanim pająki znowu nadejdą. E, Neb zna te y, gadające głębiny. Nie, nigdy nie widziałem tutaj y, pająków. One zżerają sobie larwy, zżerają koboldy. Ale y, pająki są mrocznymi rzeczami z mrocznych miejsc i nienawidzą światła. Ja nie mogę opuścić posterunku. Bier te świece, dobra? Y, zapal na barykadzie i odgoń pająki.
Okej. No jest tu trochę tych pająków. Nie mogę ich tak po prostu zabić. E, dobra, gdzie? Aha, tu są te świece. A to jest barykada, okej. To miał na myśli, że barykada. A, uciekają. A to tak jak w tym poprzednim zadaniu, że żeśmy wypuszczyli tego ziemianina. I też pająki uciekły, bo się tak błyszczał. <laughs> Było głupie. <laughs> Dobra. Co dalej?
Światło dobre, ale jest dużo do zrobienia. Pająki przyszły zewsząd. Neb jest szybki, Neb je słyszał, ale przyjaciel Snapjaw został ugryziony, teraz chory. Neb znajdzie sposób, tak, y, przemienić tą trutkę w antidotum y, i użyć ugryzienia, żeby wyleczyć ugryzienie. Przynieś trutkę, szybko.
Keep bad things away.
Nie ma czasu dla mnie. Musisz innych ocalować, ocalić. Nie, odpoczywaj. Ja odpocznę, jak będzie robota skończona.
Hey, hey, we friends, okay?
Neb jest młody i nie widzi powyżej własnego ryjka. Y, jeśli stracimy nasze zbiory, to wiele koboldów umrze. I nie tylko Snapjaw. Nie możemy tracić czasu. Koboldy się zagłodzą, jeśli pająki zeżrą nasze zbiory. Ocal nasze zbiory, zbierz te jajka. Tak dużo, jak możesz unieść, zanim te pająki się z nich wyklują.
Stand up to big things.
Wszystko się tak szybko zdarzyło. W jednym momencie my zbieramy jajka i larwy, a w następnym te pająki przyszły. I Neb mnie tu przyniósł. A wiele innych jest tam uwięzionych. I są uwięzieni w tych sieciach pajęczych. I niedługo będą zeżarte. Musisz ich ten powstrzymać. I my się zajmujemy hodowlą, a nie walczeniem. Więc weź nam pomóż, żebyśmy nie stali się posiłkiem.
Be nice to kobolds.
Dobra, ziomeczku, ziomeczki, pomogę wam. Gdzie się pomaga? Tu? Siup. Weń. Tyk. Tyk. No. Zebrałem rzeczy. Tu jest fioletowa rzecz do zebrania. A! Tu jest jakieś coś. Dobra, weźmy po prostu ileś tych pająków zbierzmy na raz, jak zwykle. Sprawdzimy, jak szybko zginiemy od takiego czegoś. A, ten jest jakiś większy, silniejszy. Okej. Dobra. Co to jest? To są... Aha. To są te jajka larwy. Grab to chyba będzie larwa? Tak mi się wydaje. Ale mogę się mylić, bo nie znam się aż tak. Dobra. Spoko, że to są pająki, bo tu mam jeszcze jedno takie zadanie, ale ja go wam nie będę pokazywał, bo to jest takie zadanie, że się tam farmi. Ile? tysiąc pięćset pająków. tysiąc pięćset rzeczy z pająków trzeba mieć. I to się to oddaje w Ashnalgarb. Jak się to nazywa? Ashgalbar? Ashkahet?
E, I wtedy się trzeba zebrać jeszcze tam tysiąc innych rzeczy z innych pająków. E, bo to się zbiera teraz na pierwszym stadium, się zbiera ogólnie ze wszystkich pająków w tym dodatku. A na drugim stadium się tam zbiera tysiąc jakichś konkretnych pająków. Nie wiem. I jak się zbierze tego wszystkiego tyle, tak dużo, to się dostaje monta jakiegoś. Więc jak se tam grałem poza kamerą po prostu, to tam kiedyś e, wyskoczyła mi jakaś elita chyba. Z tej elity dostałem to zadanie, że no, tam iść do jakiegoś ziomka i ten ziomek mi powiedział. Oczywiście zanim to zacząłem robić, to sprawdziłem, czy nie jest to warte nagrywania, ale to, to by było za nudne nawet jakbym miał to streamować, bo byśmy siedzieli chyba z tydzień, żebym to wszystko wyfarmił. Szczerze mówiąc. Eee, to jeszcze? Pająki i mamy uwolnić ziomeczków. Dobra. No, także tutaj, jak mówię, tu będą jakieś rzeczy się jeszcze dodatkowe pojawiały, ale to tym się nie przejmujcie. Tak będzie jeszcze przez pół roku następne prawdopodobnie. No. No chyba, że będę miał kiedyś naprawdę dużo czasu. Zrobię streama. Będziemy cały dzień siedzieć i farmić. To link do mojego Twitcha macie w opisie chyba, jeśli nie zapomniałem go dodać. Eee, a, tu jest od razu ziomeczek. Także możecie mnie zaobserwować też na Twitchu. Kiedyś na pewno mi się zachce robić streama. Zrobię. Dobra. I... E, ten to w powietrzu wisi. Dobra. Pamiętajcie, żeby się nawadniać też. Ostatnio się dowiedziałem, że jak człowiek jest odwodniony, to na przykład jest senny też przez to. To jest ciekawe, więc jak czujecie senność na przykład, próbujecie więcej pić po prostu.
Keep bad things away. Be nice to kobolds.
O, ja zrobię antidotum. Snowjab się poczuje lepiej.
No take candle. No something.
Dobra, wracamy do gry.
Time for shiny.
A, gotowe antidotum.
Hey, you give that?
Troszeczkę, troszeczkę trucizny i troszeczkę y, naszego...
Jak to się nazywa? To, z czego się świeczki robi. Nigdy nie pamiętam.
A tak, to powinno działać. Wspaniała mikstura, y, domowa receptura. Dawaj teraz, daj to Snapjawowi, on się poczuje dużo lepiej.
Remember, be helpful.
Szybko, on jest zieleńszy niż zwykle.
Yep, I strong.
O, co ty mi dałeś, Neb? A, nie działa, czemu nie działa?
Nice weapons. Don't kill me.
Nie działa, pogorszyło się, czemu?
Bring back stock.
Mikstura nie działa. Dobry jest... A, dobry jest nasz wosk, ale trucizna jest zła. Tak, tak. Mocniejszy jest potrzebny, żeby wy... żeby go wyleczyć. Neb widział tam pająka. Ona jest królowa, która jest czerwono-czarna i zbyt duża jest, żeby się zajmować kobolcami. I królowa poczuła y, dobre larwy i poszła se do jaskini. Teraz idź za nią i zdobądź jej królewski jad. Szybko, bo Snapjaw nie ma czasu już.
Stand up to big things.
Dobra. Eee, idziemy. Tu mi cały czas świeci, że tu jest elita jakaś, ale ja już te wszystkie elity zabiłem. A tu jest ta miejscówka w ogóle taka, co są super elity. Dobra. Siup. No elo. Uwaga frajerzy, mam ważny komunikat. Wszyscy muszą zginąć. Gdzie ta królowa? Tutaj. A, ona przywołuje nowych. A, nie lubię, jak jest tak dużo takich małych. Co? Czemu oni dalej wyskakują z niej? Dobra, spada. Nie! Tu jest zadanie jeszcze jakieś. Tą klasą muszę wam powiedzieć jeszcze tylko, że niewygodnie jest walczyć z dużą ilością małych rzeczy, bo on nie ma za bardzo takich za zaklęć, które walą, yy, jak to się mówi, A O E, czyli Area of Effects, czyli yy, No, że na obszarowe, o, zaklęcia. Dobra, ale widzicie, tu jest jakieś jajo jej. Bajo jajo. Ty, czekaj, bo tu jest jeszcze skrzynka. Najpierw skrzynka. A dobrze, że się popatrzyłem na minimapę i zauważyłem to jajo. Dobra, czyli ta królowa leży zabita. Eee... Mother? Aha, czyli to jest jajo tego czegoś. I tak ta matka roju leży zabita yy, i jest zawinięta wokół tego pojedynczego jajka. Ona oddała swoje życie, żeby to jajko obronić przed pająkami. Bier to jajo i pokaż Nebowi, bo im się to spodoba. Będą wiedzieć, co z tym zrobić. O, ta królowa już rzeczywiście się zrespawniła. I znowu jaskinia, w której nie ma muzyczki. Ja już pamiętam, że w którymś odcinku mówiłem, że chyba to naprawili, bo trafiło się parę jaskiń takich, że muzyczka była w nich. A tutaj znowu widzicie, że weszliśmy do jaskini, nie ma muzyczki. Wyszliśmy z jaskini, puf, muzyczka się naprawiła.
Masz już tą trutkę? Szybko, dawaj!
No take candle.
Daję mu tą trutkę.
I want shinies.
O, tutaj szybko! Nowa miksturka powinna działać.
O!
Hey, you!
O! Świat się już nie kręci.
O, wstał! I dobrze, już nie jest zielony.
Hey, you give that. No something. Not my fault.
O!
Bring back stock.
O, z królową zabitą, to te pająki se pójdą. Dzięki, mordo. Teraz już odnowimy swoją miejscówkę i koboldy się naprawią. A ja mu daję to jajko jeszcze.
O, co to? Następne jajko?
Be nice to kobolds.
O, to nie jest normalne jajko. To jest matczyne jajko.
Zabiera mi to jajko i z wielkim, z wielką czcią je trzyma.
O, z tym jajkiem to nasze larwy nie tylko przetrwają. One się aż rozwiną. Dzięki ci, mordo, będziemy go strzec.
Keep bad things away.
O! No spoko. No i to tyle w sumie. Jak widzieliście, kolejny quest odznaczony w naszym achievemencie, naszym osiągnięciu. Także to na tyle dzisiaj. Dzięki za oglądanie. No i co? Zapraszam na następny odcinek jutro. No w następny dzień roboczy generalnie będzie. Także dzięki jeszcze raz i mam nadzieję, że do zobaczenia. Elo.